No, skoczek H trzy, musi tutaj Witek uważać. Chociaż powiem ci, nie takie przewagi widziałem na tym turnieju.
Tak.
Także nie, nie, nie!
Proszę, znajdź to, Kamil, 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 nie!
Dobrze, dobrze, nie podwal hetmana. Proszę cię, Witek, nie!
Dawaj, zbij to, jeszcze raz, jeszcze raz, masz?
Dlaczego?
Nie!
Dobrze, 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 dobrze. Odejdź tym królem, proszę, odejdź tym królem. Nie podwal, nie po...
Oni tego, oni...
Nie!
Proszę, Kamil, Kamil, no teraz.
Nie, znowu hetman podstawiony. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie! Nie! Nie!
Tak! Tak!
Nie! Co?
Co tu się...
O Boże! O ja...
Dobra, dam im pięć minut przerwy.
No ja...
Wszyscy, wszyscy musimy ochłonąć po tej partii.
O, nie wierzę w to, co się stało. Kamil.